They all was my enemy, and I'm a walking target.
Witam was, drodzy towarzysze internety, a może inaczej. Dzień dobry Państwu, z tej strony kłania się wam Khar-Selim i witam was w kolejnym odcinku z gry Grand Theft Auto Vice City na platformę PlayStation 2 w ramach cyklu Khar-Selim Plays Games.
I don't have any time for you, lame boy. Hey, watch it, bro.
Nie wiem, po co ja to mówię. Dobrze, nieważne. Okej, drodzy towarzysze internety, zapraszam was dzisiaj na 33. misję, w której tym razem wykonamy sobie ponownie misję z budki telefonicznej. Bowiem dawno takich misji nie było, dawno nie było. Ostatnio cały czas zapieprzaliśmy albo dla Kubańczyków, albo dla Haitańczyków, więc misja na telefon, mam nadzieję, będzie jakąś miłą odmianą. Zatem zapraszam was serdecznie do oglądania. Trochę nietypowa placówka może się wydawać, w której znajduje się telefon, ponieważ, drodzy towarzysze internety, drodzy państwo, jesteśmy na lotnisku, a właściwie w terminalu lotniska Escobar. Lotniska Escobar. Właściwie to jest lotnisko międzynarodowe, ale widzę, że i nawet parno w lotnisku jest, ponieważ widzę, a może mi się tylko wydawało, dobra, nieważne. Zatem jesteśmy w lotnisku, nasze wszelkie uzbrojenie znajduje się przy wejściu głównym, właściwie przy jednym z wejść głównych do lotniska, bowiem inaczej wniesienie bramki będzie naprawdę przepraszam, wniesienie broni na lotnisko może wiązać się naprawdę z nie lada cudem. Może i to jest możliwe, ale mnie się nie chce z tym pierdzielić za bardzo. Dobra, aby nie przedłużać wam za bardzo mojego zbędnego pitolenia, zapraszam was do oglądania. Rozpoczynamy kolejną misję, która nosi kryptonim Check Out at the Check In. Ciekawe.
Time to fry bigger fish, Mr. Teal. There's a rifle in the foliage to your right. Watch the woman standing on the balcony above the check-in desk.
You think you're invisible, bro?
She will walk through the crowd and ask someone the time. You must kill that person, retrieve the case, and take it to the location taped under the phone.
Nie ma problemu. Okej, dostaliśmy kolejne zadanie. Musimy zdobyć karabin snajperski, który został schowany za... Właściwie nie schowany, tylko ukryty za jakąś dużą donicą. Za jakimś drzewkiem. Wygląda na palmę. Albo dracenę nawet. Jezu, nie gadaj o dracenie.
Okej, ja się tak na chwilę uciszyłem, ale co jest celem naszego dzisiejszego zadania? Celem naszego dzisiejszego zadania jest pozbycie się pewnej jakiejś, nie wiem, pewnej pani, która przenosi ważne dane. Chociaż ja jeszcze sobie doczytam briefing, ponieważ nie za bardzo tutaj doczytałem. Once the target is dead, retrieve his bird. To get the ammunition down and keep your distance from the target, use distance bar in the upper right corner of the screen. If it gets full, he will see you. Okej, wygląda na to, że muszę się pozbyć gościa. Panienka tutaj nie ma nic do rzeczy. Panienka tylko dostarcza dane, a gościa będziemy musieli zlikwidować. Okej, przekroczyliśmy nieco pasek dystansu, zatem musimy uważać i żeby nie strzelić tak, to kwadratem przybliżyć, a następnie, chociaż jeśli ustawię w nieco innej pozycji, ale tak, żeby mnie jeszcze nie zobaczył, póki Dobra, tutaj powinno być dobrze. Okej, tu tylko niech mi ta babka wyjdzie z pola rażenia. Okej, dobra, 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 dobra i cyk. Kurwa.
Think you can mess with us?
Ja pierdzielę, zjebałem to. Dobrze, jest. Spierdalam stąd. Go, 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 Tommy. Bierz wszelkie uzbrojenie, bierz paczkę. Trochę mi nie wyszło, ale wygląda na to, że nie jest jeszcze aż tak źle, dopóki nie wezmę swojej amunicji, jestem w dupie. Dobrze, amunicja, bier, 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 bier. No nie, spierdalaj, policjo pierdolono, wy psy jebane, śmiecie jebane, kurwa, zajebane chuje. Przeklinam, kurwa, jak mój stryj, ale to nic, kurwa, będę napierdalał, bo ja jestem taki pro i chuj wam w dupę gnoję. Dobrze, mam samochód, jedziemy. Jedziemy, okej, jakoś się stąd wydostaliśmy, ale i tak mamy policję na karku, a... No, jeszcze... Ale wolę akurat nie poruszać się drogą lądową, ponieważ po drodze będą czekać na nas źli goście, którzy będą chcieli nas zlikwidować za wszelką cenę. Dlatego w tym celu użyję sobie śmigłowiec, akurat tutaj helikopter, i mam nadzieję, że jakoś tam dolecę. Oj, będzie ciężko, dobrze, trochę emocji, trochę emocji. Oj, ukryta paczka i niestety amunicji nie mam, choć... Uuu, baby, dzięki. Mam amunicję do chyba na razie najmocniejszej pukawki, jaką posiadam. Dobra, wirok. You got another thing coming, czy coś? Nie wiem, coś takiego. Okej, lecimy. VCPR poproszę, a może coś bardziej łagodniejszego. O, już widzę, że źli goście już na nas czyhają, dlatego ja muszę użyć tego helikoptera, by jakoś tam bezpiecznie dotrzeć, a wiem, że to i tak nie będzie łatwe. Okej, a właśnie, skoro udało nam się zdobyć paczkę, to musimy ją teraz odstawić w odpowiednie miejsce. A tym właśnie miejscem jest sklep amunicji w Downtown, czyli właściwie w Śródmieściu.
Dlatego muszę być bardzo ostrożny, żeby mi nic źli goście nie zrobili. Chociaż zaraz, złym gościem to jestem ja. Ja rządzę, kurczę, tym miastem. To jak inni mogą mi tu zaszkodzić? A mogą tobie, Khar-Selimku, mogą? Dopiero co straciłeś 81% pancerza, więc uważaj, bo jeszcze tak 119% i stracisz nie tylko cały pancerz, ale również całe życie. Zatem musisz być bardzo ostrożny, Khar-Selimku. A ty zamknij mordę, kurwa, gruby plepsie lamusie, bo nie mam ochoty ciebie słuchać! Gnoju jebany. Dobrze, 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 dobrze. Teraz kurwa trzeba być bardzo ostrożnym. Czuję, że tu już ktoś czyha na mnie. A bo dam sobie radę, dam sobie radę, kurde. Dobra, wyląduję. Dobra, wysiadaj, Tommy, i spierdzielaj do Amu-Nacji, zanim cię zabiją. Jest! Mission passed! Mission passed! Misja ukończona! Jestem taki kozak! Dawać mi armor, żebym miał cały. Tak, cieszę się. O, baby, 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 baby. Uła, suck my motherfucking dick. Yippee-ki-yay, motherfucker. Say hello to my little friend. Yeah, dobrze, biorę. Spasa? O, dobrze, dobrze. Spasa sobie wezmę z całą stanowczością. O, radiowóz odjechał. Nasz śmigłowiec został, bardzo dobrze. Dobrze, drodzy towarzysze internety, moi mili państwo, udało się zakończyć misję sukcesem, nie jest źle. Chociaż zaraz, czy ja nie mam tutaj kryjówki kupionej? A powinienem. Powinienem, ponieważ w pobliżu znajduje się magazyn, to jest właściwie magazyn, który jest akurat na tyle bardzo ciekawą kryjówką, iż ma miejsca na ponad, iż ma ponad chyba 4 miejsca garażowe, w którym w jednym z nich, chociaż albo i nawet 3, nie, 3, dobrze, w którym tutaj można schować ponad 4 pojazdy, no tak, a w dwóch następnych po 2 pojazdy każdy. A gdy będziemy mieli również wykupioną tą kryjówkę, to i możemy wejść na dach, na którym będzie znajdować się helikopter, co jest też również małym urozmaiceniem. I dlatego w tym celu ten magazyn kupuję właśnie teraz. Ile kosztuje? 14 tysięcy. Mogę sobie na to pozwolić. No i tak w ten sposób kupiliśmy, drodzy Państwo, drodzy towarzysze internety, kolejną kryjówkę o nazwie He-Man Condo. Za ponad 14 tysięcy dolarów. Tutaj, tak jak mówiłem, teraz dzięki temu, że mamy udostępnioną kryjówkę, mamy garaże otwarte, a jeszcze pójdziemy na górę, na dach. I tak jak widzicie, drodzy Państwo, mamy helikopter na lotnisku. Mamy lotniskowiec specjalnie przeznaczony na helikopter. Właściwie to jest lądowisko, można powiedzieć, czyli tak zwany helipad po angielsku. Możemy tu w miarę kolekcjonowania ukrytych paczek będziemy dostawać różne bonusy, które będą dostępne w każdej z nakupionej przez nas kryjówce, bądź nawet posiadłości, z której dostępne są różnorakie misje. Dobrze, drodzy towarzysze internety, drodzy moi mili państwo, dziękuję wam serdecznie za oglądanie 33. misji. Trochę emocji było, nie powiem, chociaż i tak łatwo żeśmy zdołali uciec, ponieważ użyliśmy helikoptera. Dobrze, akurat tutaj nie zakombinowałem zbyt źle, ponieważ wierzcie mi, drogą lądową, gdyby wykonywać tą misję, nawet mając dobre auto, dosyć szybkie auto, to i tak moglibyśmy wpaść jak mango w szambo. Także, no cóż, tak czy siak, misja została wykonana, także mission is accomplished. Zarobiliśmy dzięki temu trochę funduszy, trochę forsy, trochę pieniędzy. Przeznaczyliśmy sobie te pieniądze na zakup uzbrojeń dla naszych broni. Tutaj prawie już będę, jeszcze trochę i będę mieć 1000 naboi do M4. Oraz oczywiście kupiliśmy sobie kryjówkę Himan Kondo, który stanowi magazyn, akurat na tyle atrakcyjna posiadłość, atrakcyjna kryjówka, iż możemy skolekcjonować w niej bardzo dużo pojazdów, czyli 4, 4, czyli łącznie 8 pojazdów oraz mamy również dostęp do śmigłowca, tudzież helikoptera na lądowisku, który znajduje się na dachu. Dobrze, drodzy towarzysze, ponieważ ja tak pieprzę bez sensu, pitole nie wiadomo co, i tak pewnie każdy tą grę zna, więc sypią się łapki w dół, chociaż za przeproszeniem chuj w dupę tym osobom, które tak właśnie zrobią. Przepraszam jednocześnie za przekleństwa, po prostu emocje, emocje, ja nie mogę, coż to za emocje, ty grubasku, Karselinku, opanuj się grubasku, lamusku, no, <clears throat> no, tak. Drodzy Państwo, drodzy towarzysze internety, koniec pieprzenia, żegnam się z Wami serdecznie, dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Tymczasem trzymajcie się, drodzy towarzysze internety, mili Państwo, z tej strony był Khar-Selim, do następnego odcinka. Cześć!